Najnowsza generacja okien. Estetyka. Funkcjonalność. Nowoczesność. Marka z europejskim uznaniem. Tontor.
Ilu kierowców wybrało już hybrydy Toyoty?
A tylko czternaście milionów. Zapraszam. Chcesz wiedzieć czemu? Siadaj, przejedziemy się. Rekreacyjnie, edukacyjnie. Zamykamy drzwi, gaz do dechy. O, wiesz, no ja jestem już czwartą generacją hybryd Toyoty. Po mieście latam na silniku elektrycznym, no a jak trzeba, to przełączam na benzynowy. I widzisz, jaka to oszczędność, jaka to dynamika? Kto inny by się chwalił? Ja tylko mówię.
Ponadczasowe, fantazyjne oraz praktyczne atestowane szkło bezpieczne. Szklane panele laminowane to idealne rozwiązanie dla wszystkich, którzy cenią sobie piękno połączone z funkcjonalnością. Panele szklane firmy Max Plus z trwałą grafiką stanowią doskonałą dekorację w domu lub w biurze i niebanalnie ożywią każde wnętrze. Max Plus to także wydruki wielkoformatowe, między innymi tapety trzy D. Wykwalifikowany zespół zapewnia pomiar, projekt oraz montaż u Ciebie w domu. Max Plus, agencja reklamowa, ulica Pułaskiego trzydzieści jeden, Kalisz.
Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek. Odmień z Wesołkiem swój ogród. W ofercie kruszywa dekoracyjne, otoczaki, kora kamienna, kostka granitowa. Materiały budowlane Wesołek. Numer jeden w Wielkopolsce.
Najnowsza generacja okien. Estetyka. Funkcjonalność. Nowoczesność. Marka z europejskim uznaniem. Tontor.
Wtorek, osiemnastego sierpnia, pora na wiadomości z Kalisza i regionu. Zapraszam na magazyn miejski. Tobiasz Krakowski, dzień dobry. A dziś w programie między innymi prawa podwyżek dla polityków. Ustawę zablokował Senat.
Opozycja nie dotrzymała pewnego rodzaju umowy.
Ustawa ta była przygotowana pośpiesznie.
Kaliska policja odzyskała maseczki warte siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Po sesji policjanci zabezpieczyli blisko trzysta trzydzieści tysięcy jednorazowych maseczek ochronnych pochodzących z przestępstwa.
Przed nami trzy dni z uliczną koszykówką na światowym poziomie.
No i to, na co ludzie czekają, czyli Tutaj najbardziej atrakcyjna część, czyli, czyli bitwa freestyle i, i konkurs wsadów.
Miały być gigantyczne podwyżki dla polityków, ale nic z tego. Pomysł, by zarabiać więcej w Sejmie, znalazł uznanie nawet posłów opozycyjnych, ale po ostrej reakcji części opinii publicznej Senat zobowiązał się do odrzucenia projektu ustawy Sejmu. Mimo że niższa izba parlamentu mogłaby odrzucić senackie weto, prawdopodobnie pomysł ten zostanie zaniechany.
Sprawa podwyżek dla parlamentarzystów, samorządowców, ministrów i prezydenta znalazła swoich zwolenników w Sejmie ponad podziałami, bo głosowali za nią nie tylko posłowie Zjednoczonej Prawicy, ale i zdecydowana większość Lewicy i stu posłów Koalicji Obywatelskiej. W sejmowym głosowaniu zagłosowali wszyscy parlamentarzyści z naszego okręgu, oprócz Mariusza Witczaka.
W Sejmie nie zagłosowałem za ustawą o podwyżkach. Nie popierałem tej ustawy od samego początku, bowiem podwyżki dla złej władzy, podwyżki dla polityków w czasie pandemii, w czasie kryzysu są czymś niedopuszczalnym.
Poseł Witczak nie głosował za, ale też nie głosował przeciw, nie brał w ogóle udziału w głosowaniu. Posłanka Lewicy z Kalisza Karolina Pawliczak, która w piątek głosowała za podwyżkami, w poniedziałek przeprosiła za to, a decyzję nazwała złą i nieprzemyślaną.
Dziękuję za każdy krytyczny głos i wszystkie, czasem nawet bardzo dosadne opinie w tej sprawie. Przyjmuję je z wielką pokorą i zrozumieniem. Każdy uczciwy polityk powinien słuchać swych wyborców i umieć przyznać się do błędu.
Komentuje Karolina Pawliczak, a po krytyce mediów, opinii publicznej i Donalda Tuska senatorowie opozycji zadeklarowali, że ustawę odrzucą. Tak też się stało wczoraj, między innymi głosem senatora Janusza Pęcherza.
Ustawa ta była przygotowana pośpiesznie, bez trybu konsultacyjnego, w czasie najgorszym, w czasie pandemii, w czasie kryzysu gospodarczego. Taką ustawę należało odrzucić i Senat to zrobił.
Zdziwienia decyzją Senatu nie kryje poseł Prawa i Sprawiedliwości Jan Mosiński, który w Sejmie głosował za podwyżkami ramię w ramię z większością posłów opozycji. Poseł Mosiński krytykuje opozycję i senacką większość, uznaje podwyżki dla polityków nadal za zasadne, ale gdyby miał jeszcze raz nad tą ustawą głosować.
Opozycja nie dotrzymała e, pewnego rodzaju umowy, no bo skoro jednogłośnie przyjęto w komisji, skoro w Sejmie to uzyskało trzysta osiemdziesiąt głosów poparcia, a w Senacie zostało odrzucone, kiedy Borys Budka głosuje w Sejmie za, a później nawołuje senatorów, żeby odrzucili tę, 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 tę ustawę, to świadczy o tym, że przynajmniej w Platformie Obywatelskiej centrum decyzyjne jest poza partią, czyli jest w Brukseli, a liderem P O jest Donald Tusk.
Jak dodaje poseł Mosiński, sprawa prawdopodobnie umrze śmiercią naturalną, bo marszałek Sejmu nie zdecyduje się na próbę odrzucenia weta Senatu.
Kaliscy kryminalni odzyskali około trzysta trzydzieści tysięcy maseczek ochronnych, które zostały skradzione w maju tego roku. Zarzut paserstwa w tej sprawie usłyszał trzydziestosiedmioletni kaliszanin. Grozi mu kara dziesięciu lat pozbawienia wolności. Sąd zastosował wobec podejrzanego tymczasowy areszt na trzy miesiące.
Do kradzieży doszło w maju tego roku. Z magazynu zlokalizowanego na terenie powiatu kaliskiego skradziono szesnaście palet z jednorazowymi maseczkami ochronnymi o łącznej wartości około siedmiuset pięćdziesięciu tysięcy złotych.
Pracujący nad sprawą policjanci pionu kryminalnego wytypowali mężczyznę, który mógł mieć związek z tym zdarzeniem. jedenastego sierpnia zapadła decyzja o przeszukaniu posesji należącej do trzydziestosiedmiolatka. Na terenie posesji policjanci zabezpieczyli blisko trzysta trzydzieści tysięcy jednorazowych maseczek ochronnych pochodzących z przestępstwa.
Trzydziestosiedmiolatek został zatrzymany i usłyszał zarzut umyślnego paserstwa w stosunku do mienia znacznej wartości. Za to przestępstwo grozi kara dziesięciu lat pozbawienia wolności. Sąd przychylił się do wniosku prokuratury rejonowej w Kaliszu i zastosował wobec podejrzanego tymczasowy areszt na trzy miesiące.
Bogactwo przyszło szybko, ale długo się nim nie nacieszyli. Cyberprzestępcy, którzy w ciągu kilku godzin ściągnęli z kont wielkopolskich biznesmenów kilkaset tysięcy złotych, już kilka dni później zostali zatrzymani, a obecnie czekają na wyznaczenie terminu rozprawy. Do Sądu Okręgowego w Kaliszu trafił właśnie akt oskarżenia w tej sprawie. Grupa przestępcza zdobytą gotówkę inwestowała w sztabki złota.
Kwotę ogromną wielkopolskich przedsiębiorców przestępcy pozbawili ponad siedmiuset tysięcy złotych, a mieszkańców województwa mazowieckiego prawie stu czterdziestu tysięcy złotych.
Członkowie tej grupy, jak wykazało postępowanie, byli doskonale zorganizowani. Posiadali profesjonalny sprzęt komputerowy z mobilnym dostępem do internetu, sfałszowane dokumenty tożsamości, korzystali ze zduplikowanych kart SIM, a celem utrudnienia wykrycia w trakcie przestępczej działalności, korzystając z dostępu do sieci internetowej, poruszali się pojazdami z podrobionymi tablicami rejestracyjnymi, łącząc się do różnych masztów operatorów sieci komórkowych.
Wykorzystując te narzędzia, przełamywali zabezpieczenia bankowe i w ten sposób dokonali kilkunastu transakcji, przelewając pieniądze z kont ofiar na własny rachunek bankowy. Całą kwotę od razu zainwestowali, kupując czternaście sztabek złota. Mieszkańcy województwa mazowieckiego bogactwem cieszyli się krótko. Zaledwie kilka dni po skoku życia cała piątka została zatrzymana w Kołobrzegu przez antyterrorystów. Wszyscy od razu trafili do aresztu, gdzie czterech z oskarżonych przebywa nadal. Śledztwo w tej sprawie prowadziła prokuratura okręgowa w Ostrowie Wielkopolskim, która właśnie skierowała do Sądu Okręgowego w Kaliszu akt oskarżenia przeciwko mężczyznom w wieku od dwudziestu dziewięciu do sześćdziesięciu lat. Wszystkim im grozi do dziesięciu lat pozbawienia wolności. Dla magazynu miejskiego Agnieszka Walczak.
To był czas od zwątpienia poprzez niesamowity przypływ siły do łez wzruszenia. Takimi słowami dyrektor szpitala na Wolicy Sławomir Wysocki podsumował bardzo trudny okres pandemii, z jakim zmierzyli się pracownicy szpitala. Zewsząd płynęło wsparcie i za tę pomoc wczoraj podziękowano.
A pomagał każdy, od nastolatków, osób starszych, poprzez przedsiębiorców, duże firmy lokalne, po samorządy i służby mundurowe. W poniedziałek podziękowania samorządowcom, przedsiębiorcom i dziennikarzom za ich pomoc szpitalowi w Wolicy w walce z COVID dziewiętnaście wręczył dyrektor szpitala Sławomir Wysocki.
Dzisiaj jest takie rezime podsumowujące wszystkie te podziękowania, cały ten okres. Myślę, że wszyscy żeśmy się dużo nauczyli przez te dwa miesiące, a przede wszystkim nauczyliśmy się jednego, że siła tkwi w zespole.
W uroczystości, która odbyła się w Ośrodku Kultury Leśnej w Gołuchowie, wzięli też udział przedstawiciele Zarządu Województwa Wielkopolskiego.
W imieniu własnym, w imieniu obecnego tu pana marszałka Grabowskiego, w imieniu całego zarządu województwa wielkopolskiego chciałabym przede wszystkim podziękować dyrektorowi i załodze szpitala. Brawo, proszę Państwa.
Darczyńcy ofiarowali nie tylko środki finansowe, ale też środki ochrony osobistej, posiłki, artykuły spożywcze, kosmetyki, sprzęt medyczny i biurowy, a także oczywiście słowa otuchy, które płynęły od każdego.
No to był taki czas od zwątpienia poprzez niesamowity przypływ siły, poprzez używanie nawet ciężkiego kalibru słów do łez wzruszenia, zwłaszcza jeżeli, mówię, były takie momenty bardzo często, wzruszali nas darczyńcy. Tak jak już wspominałem o tej czternastoletniej Zosi, która pierwsze swoje stypendium za stopnie przekazała, żeby kupić środki czystości. Była sytuacja, gdzie starsze małżeństwo, już też o tym mówiłem, przyjechało Cinquecento, sześć zgrzewek wody mineralnej i z przeprosinami, że na więcej ich nie stać. To były wspaniałe chwile, ciężkie, ale wspaniałe, bo wtedy poznawało się ludzi dobrych, o wielkich, otwartych sercach i to dawało moc i potwierdzało sens tego, co robimy.
Pasja i oddanie to według Pauliny Stochniałek, członka Zarządu Województwa Wielkopolskiego, najważniejsze czynniki mające wpływ na sukces zespołu.
No, jestem przeszczęśliwa, że możemy liczyć na zespoły ludzi, na dyrektorów, którzy cały czas z pasją, z energią robią, z oddaniem to, co, co jest najważniejsze, czyli dbają o pacjentów, dbają o mieszkańców, ale nie tylko swojej miejscowości, tylko całego regionu. I to było bardzo wzruszające i bardzo budujące doświadczenie.
Szpital w Wolicy przez ponad dwa miesiące funkcjonował jako szpital jednoimienny, drugi w Wielkopolsce. Przez ten czas przyjął stu trzydziestu siedmiu pacjentów chorych na koronawirusa. pierwszego lipca szpital powrócił do pierwotnej działalności w dziedzinie pulmonologii, onkologii pulmonologicznej oraz leczenia gruźlicy.
Pojedynki freestyle, konkurs wsadów i rywalizacja trzech na trzech to tylko niektóre atrakcje, jakie czekają kibiców podczas tegorocznego kaliskiego streetballa. Impreza odbędzie się w ten weekend na polach marsowych.
Flagowa impreza organizowana przez kaliskich miłośników basketu odbywa się nieprzerwanie od kilkunastu lat. Przeprowadzenie jej w tym roku w dobie wciąż trwającej pandemii okazało się nie lada wyzwaniem, ale dzięki staraniom organizatorów już za kilka dni, w dniach dwudziestego pierwszego do dwudziestego trzeciego sierpnia, fani ulicznej koszykówki będą mieli swoje święto.
Reżim jest, ale no, dobrą wiadomością jest to, że w ogóle można przeprowadzić tą imprezę i to e, dostosujemy się tutaj, e, jakby do tych wszystkich reguł będziemy przestrzegać, no ale no mówię, cieszymy się, że przede wszystkim, że, że jesteśmy w stanie tą, tą imprezę przeprowadzić i, i wszystkich chętnych tutaj e, w Kaliszu bezpiecznie oczywiście przyjąć.
Tak jak w ubiegłych latach zmagania rozegrane zostaną na polach marsowych osiedla Dobrzec i potrwają trzy dni.
W piątek te rozgrywki jeden na jeden, no i eliminacje do, do Battle for Poland, czyli tych międzynarodowych zmagań freestylerów i dunkerów. Sobota kategoria Open trzy na trzy dla zawodowców i dla, dla amatorów, no i to, na co ludzie czekają, czyli tutaj najbardziej atrakcyjna część, czyli, czyli bitwa freestyle i, i konkurs wsadów, no i niedziela e, z fantastyczną frekwencją zapowiadającą się e, zmagania, zmagania dzieciaków.
O ile listy zgłoszeń do rywalizacji drużynowej szybko się nie zapełniły, o tyle największym wyzwaniem dla organizatorów stało się skompletowanie obsady konkursów indywidualnych, które odbędą się już po raz dziesiąty pod marką Battle for Poland. Z powodu obostrzeń w tym roku zabraknie uczestników między innymi z Ukrainy i kilku innych państw, ale mimo to stawka będzie międzynarodowa.
Krajów nie mogło przyjechać, bo po prostu nie można wjechać do Polski bez kwarantanny, jak na przykład Ukraina. No ale są, ale są goście z Włoch, z Norwegii. Jest wielu tutaj obcokrajowców, którzy, którzy mieszkają też w Polsce i myślę, że tutaj będzie naprawdę fajna obsada i też, też ta cała czołówka polska przyjedzie, bo będziemy mieli przecież mistrza świata i członka Harlem Globetrotters Pawła Kidonia, więc tutaj myślę, że będzie, będzie co oglądać.
Z uwagi na przepisy dotyczące organizacji imprez sportowych w dobie pandemii liczba widzów ma zostać ograniczona, ale zmagania wirtuozów ulicznej koszykówki śledzić będzie można na żywo w internecie.
Galeria Sztuki imienia Jana Tarasina jeszcze bardziej otwiera się na mieszkańców. Na istniejącym dziedzińcu galerii powstała zielona strefa, przestrzeń do spotkań i różnego rodzaju artystycznych działań. Jednym z nich był cykl warsztatów dla dzieci i młodzieży.
Dużo zabawy, wiedzy, ekologii, ale też relaksu i miłego czasu z rówieśnikami. Tak dzieci i młodzież spędzała wakacyjny czas w zielonej strefie Galerii Tarasina w Kaliszu.
Bardzo mi się podobało i ogólnie to wczoraj na przykład byliśmy w lesie i
Mhm. Co robiliście w tym lesie?
można powiedzieć, że bawiliśmy się w detektywów, bo mieliśmy mapę i szukaliśmy kopert.
Mm. Mhm.
Tam były napisane różne zadania, które mieliśmy rozwiązać.
Udało się wszystko znaleźć?
Tak, ogólnie to moja drużyna wygrała.
O, gratulacje!
Zwierzęta y, no, wyglądają bardzo realistycznie i fajnie było prowadzić naszych kolegów na takie zaufanie i jakby liczyli oni na naszą pomoc, by przejść bezpiecznie przez cały tor i y, ominąć wszystkie zwierzęta i jakieś przeszkody.
A co robiliście? To był dwutygodniowy cykl warsztatów Zielona Strefa dwa tysiące dwadzieścia. W projekcie Galerii Sztuki imienia Jana Tarasina wzięły udział dzieci i młodzież w wieku od ośmiu do szesnastu lat. Partnerami projektu byli Nadleśnictwo Kalisz, Lasy Państwowe i Ośrodek Kultury Leśnej w Gołuchowie.
No jest to miejska sceneria, ale sta- starałyśmy się tutaj trochę odtworzyć las. Przywiez- przywiozłyśmy ze sobą tak zwane dermoplasty, czyli y, zwierzęta, y, trochę materiału z lasu, różnych y, elementów przyrody, żeby dzieci mogły poznać y, różne zabawy na bazie takich elementów. Mm, No przede wszystkim
Jak dzieci reagowały, bo widziałam, że reakcje na te zwierzaki były dosyć takie kontrowersyjne.
oczywiście reakcje są zawsze różne i to w muzeum, czy to na zajęciach edukacyjnych.
Mhm.
Staramy się wszystko spokojnie wyjaśnić, odpowiedzieć na wszystkie pytania i wtedy wiedza pomaga zrozumieć.
Oprócz wiedzy było dużo zabaw i ciekawych leśnych zajęć. Uczestnicy warsztatów podejmowali tematy, które wcale nie są łatwe, bo dotyczą na przykład zmian klimatycznych, zrównoważonej gospodarki i ochrony środowiska. Podczas warsztatów plastycznych dzieci i młodzież tworzyli fantastyczne owady, ważki, patyczaki oraz zwierzęta egzotyczne. Były też eksperymenty malarskie i abstrakcyjne kompozycje. Zielona strefa, w której odbywały się wszystkie zajęcia, powstała dzięki współpracy z miastem Kalisz oraz dzięki współpracy z licznymi partnerami. W ten sposób można wykorzystać potencjał tego miejsca.
Są jakąś tam formą aktywności, w bardzo prosty sposób tłumaczą, jak zachowywać się w lesie, jak zachowywać się w przestrzeni właśnie leśnej, jak traktować zwierzęta, jak rozpoznawać tropy. Także to jest, to jest taki blok, który nam ułatwia jakby poruszać się w tej przestrzeni leśnej.
Zielona strefa funkcjonuje każdego dnia. Co kaliszanie znajdą tam dla siebie?
Serdecznie zapraszamy na ekspozycję, zapraszamy na wystawę Teraz jest wystawa poświęcona dzieciom, Świat Dziecka. Jest to wystawa pokonkursowa, natomiast później tu właśnie w przestrzeni na, na wirydarzu można wypić kawę, można poczytać książkę, skorzystać z naszej lektury, którą proponujemy, porozmawiać z nami. Także zapraszamy, zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie.
Strefa otwarta jest w godzinach urzędowania galerii. Szczegóły znajdziecie na stronie galerii tarasin kropka p l.
Na dziś to wszystko w magazynie miejskim. Więcej informacji znajdziecie na naszym portalu fakty kaliskie kropka p l. Dziękuję za uwagę i życzę spokojnego wieczoru.
Dzisiejszy wieczór pochmurny z przelotnymi opadami deszczu. Na termometrach dwadzieścia cztery stopnie, na barometrach dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa hektopaskale. Wiatr słaby z zachodu, możliwe lokalne burze. W nocy niebo zachmurzone i również możliwe opady deszczu. Temperatura spadnie do osiemnastu stopni Celsjusza. Środa również z przewagą chmur i przelotnymi opadami deszczu. dwadzieścia cztery stopnie. Po południu rozpogodzi się, ciśnienie nadal poniżej tysiąca hektopaskali. Wiatr umiarkowany z zachodu.